Dzieci, przez pewien czas przygotowywałyście się, aby teraz w sposób pełniejszy uczestniczyć w misyjnej działalności Kościoła. Papieskie Dzieło Misyjne Dzieci, którego szeregi dzisiaj powiększycie, obejmuje swą troską dzieci z krajów misyjnych, które jeszcze nie znają Pana Jezusa i cierpią z powodu różnego rodzaju niesprawiedliwości, a także pracujących wśród nich misjonarzy. Znając wasze zamiary, powiedzcie wobec swoich rodziców, rodzeństwa i wszystkich tu obecnych, czy dobrowolnie i z ochotą podejmujecie się zadań, które stawia przed wami wasze misyjne dzieło. Pytam więc was, czy chcecie pomagać dzieciom i misjonarzom z krajów misyjnych?
Chcemy.
Skoro wyrażacie chęć niesienia tej szczególnej pomocy, zapytuję więc was, czy chcecie codziennie modlić się za swoich rówieśników z krajów misyjnych, nie znających jeszcze Pana Jezusa?
Chcemy.
Czy chcecie swoje dobre uczynki ofiarować w intencji tych dzieci i misjonarzy, którzy im głoszą Pana Jezusa?
Chcemy.
Czy chcecie część swoich drobnych oszczędności przeznaczać każdego miesiąca dla dzieci nieznających Pana Jezusa, głodnych, chorych, bezdomnych, nagich, opuszczonych i sprzedawanych w niewolę?
Chcemy.
Czy chcecie coraz więcej dowiadywać się o krajach misyjnych przez czytanie czasopism misyjnych, jak Światowy Świat Misyjny i inne czasopisma?
Chcemy.
Drogie dzieci, Pan Jezus, któremu pragniecie służyć poprzez niesienie pomocy misjonarzom i dzieciom z krajów misyjnych, niech umocni wasze dobre postanowienia i udzieli swej łaski do wytrwania w nich. Amen. Bóg w Trójcy Jedyny niech wspomaga rodziców tych dzieci i zebranych tutaj wiernych, aby swoją modlitwą, słowem i świadectwem życia pomagali wytrwać im w powziętych postanowieniach, a przez to stać się radością i nadzieją Kościoła misyjnego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Kochane dzieci, gratuluję wam, że jesteście odważne i stajecie się małymi misjonarzami, misjonarkami poprzez to, co wypowiedzieliście, że chcecie pomagać, szczególnie poprzez modlitwę i łączyć się z tymi, którzy żyją aż na krańcach ziemi. Gratuluję też księdzu proboszczowi, księżom wikariuszom i też tutaj opiekunom. Kto to Faustyna najbardziej się opiekuje i kto jeszcze wami?
I Faustyny mama, i waszym rodzicom z całego serca gratuluję i dziękuję. I tak jak żeśmy na kongresie mówili, radość Ewangelii źródłem misyjnego zapału. Niech ta radość Ewangelii będzie źródłem tego misyjnego zapału dla was, a teraz poświęcę krzyże, które otrzymacie. I te krzyże będą wam przypominać, idźcie i głoście, że wy macie jako młodzi misjonarze iść i głosić. Błogosławiony jesteś, Boże, źródło i dawco wszelkiego błogosławieństwa. Ty radujesz się ze wzrostu i pobożności Twoich wiernych. Prosimy Cię, pobłogosław te krzyże, aby przypominały tym, którzy je otrzymają, godność chrześcijańską i były tarczą wiary przeciwko wszelkim napaściom szatańskim. Niech będą wyrazem Twojej wielkiej miłości, która radykalnie objawiła się na krzyżu, gdzie Twój Syn oddał życie za każdego wierzącego. Spraw działaniem swojej łaski, aby ci, którzy otrzymają te krzyże, starali się wewnętrznie przemieniać na podobieństwo Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. A te krzyże na zakończenie mszy świętej otrzymacie, jak będzie rozesłanie.